Kochanie, dubajska czekolada! Zobaczcie, ona jest taka grubsza. Ona, powiem wam szczerze, że ona jest ciężka. Ta ciężka ta jest czekolada. I dzisiaj będziemy testowali dubajską czekolade. <laughs> Spróbujecie. Ja będę dzisiaj testowała razem ze swoją mamą. Mama, zapraszam cię.
Наоборот.
A, odwrotnie. Będziemy robili test. <laughs> Nie, nie ciążowy. <laughs> A po prostu będziemy robili test tej czekolady. Otwieramy ją. Tak to ona wygląda. Dobra, nie będę się z tym bawić.
Чуть себе.
Ładne, nie? A zobaczcie, jaka gruba. Odłożymy to. Ona jest taka grubsza. Mama, to nasza pierwsza z tobą dubajska czekolada. Ja chcę zrobić tak, jak wszyscy robią. <laughs> Ona zamarzła, bo trzymała ją w lodówce. A! Tak to wygląda. Trzymaj, próbuj. Ty pierwsza. Mama, to, to trzeba ugryźć.
Не.
Zgryźć to trzeba. No mama, daj ci połamać. Nie?
Это песок. Сладкий просто.
Piasek.
Песок.
Trzymaj.
Ну такой.
Mi smakuje. To jest ciasto, a mi się bardziej kojarzy, niby był jakiś piasek.
Так нужно.
Nie? Piasek wymieszany z pistacją i to cały czas czuć na zębach.
Угу.
Ja myślałam, że to będzie, wiecie, pistacja, takie ciasto. A...
Шоколад лучше, чем эта начинка.
Mhm. Cały czas czuć go na zębach. Dobra. Mama, twoja ocena.
Не ахти.
Z jedyneczki do dziesięci.
Двойка.
Od jedynki do dziesiątki mama powiedziała dwójkę. A dlaczego?
Не, не дуже. Песок.
Piasek, no, to prawda.
Nie.
Ja powiem swoją ocenę od jedynki do dziesięciu. Sześć.
Я бы шесть не дала.
My z mamą nie za bardzo polecamy dubajską czekoladę, bo w środku jest jakiś piasek. <laughs> Nie, nie spełniło moich oczekiwań. Nie? Do widzenia.
До widzenia.
Pa!